W ostatnim filmie mogliście się dowiedzieć, co nas będzie czekać w styczniu, ale wczoraj twórcy zarzucili pełne patch notesy, a informacji jest sporo, gdyż przygotujcie się, aktualizacja waży aż 76 GB. A co w niej znajdziemy? Oczywiście oprócz tego, co już opowiadałam w poprzednim filmie, do którego Was serdecznie zapraszam, to praktycznie od 9 stycznia, czyli od dzisiejszej aktualizacji, już dostępne są dwa nowe wydarzenia z nagrodami, takie jak free poole, kosmetyki oraz materiały, nowa kampania odblokowująca bossa oraz różne nagrody, nowy encounter oraz wydarzenie dla nowych graczy, gdzie po 9 stycznia granie z takimi osobami w wydarzeniach gildyjnych, trialach czy weekly będzie dawało dodatkowe dla nas również i nagrody, ale i sami nowi gracze będą otrzymywać takie specjalne itemy, które pozwolą na szybsze girowanie się. Nowy gameplay dla osób, które nie są w żadnej sekcie. Wreszcie dostaliśmy obszar treningowy, na którym możecie testować kombosy, prezentować buildy i inne. Zmiany w wydarzeniu podczas zatrzymania. Od teraz, jeżeli jesteście w partnershipie, Sworn Cohort, mistrzowie i uczniowie, osoby z punktami intimacy większymi od 16 tysięcy mogą również trafić wspólnie do więzienia i być ukarane.